Dzień dobry, szanowni państwo. Znajdujemy się w Instytucie Badawczo-Szkoleniowym na briefingu prasowym pana ministra Tomasza Rzymkowskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji i Nauki, który dziś gości w Olsztynie, którego chciałbym powitać bardzo serdecznie. Dzień dobry, panie ministrze, witamy. Są dziś z nami również pan Artur Chojecki, wojewoda warmińsko-mazurski, pan Krzysztof Marek Nowacki, warmińsko-mazurski kurator oświaty oraz pan Mirosław Hiszpański, prezes Instytutu Badawczo-Szkoleniowego. O słowo powitania, o zabranie głosu poproszę pana wojewodę.
Bardzo dziękuję. Witam serdecznie Państwa. Witam w Olsztynie pana ministra Tomasza Rzymkowskiego. Cieszymy się, że jest z nami w województwie, które akurat w tym czasie, wczoraj rozpoczęło ferie zimowe. Z panem ministrem rozmawialiśmy już i będziemy kontynuować rozmawianie na temat bezpieczeństwa w edukacji w tej piątej fali pandemii, ale dzisiaj w sposób szczególny miło jest nam gościć w Instytucie Badawczo-Szkoleniowym, w instytucie, który zajmuje się między innymi edukacją, tą nowoczesną, innowatorską edukacją już od 20 lat i ta okazja zgromadziła nas tutaj, aby też efekty dotychczasowych działań Instytutu obejrzeć i wyciągać z tego lekcje dla polskiej edukacji. Cieszę się i dziękuję panu prezesowi Mirosławowi Hiszpańskiemu za zaproszenie i za możliwość spotkania się tutaj właśnie w tym miejscu. Jeszcze raz witam pana ministra wraz z naszymi regionalnymi władzami oświatowymi, z panem kuratorem w Olsztynie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. O zabranie głosu poproszę pana prezesa.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Jest nam bardzo miło, że po 20 latach działalności doszliśmy do takiej skali przedsięwzięć edukacyjnych, które realizujemy w Polsce i poza granicami Polski, że byliśmy w stanie zorganizować taką konferencję, powiedzmy, podsumowującą to dwudziestolecie w kontekście naszych najciekawszych wdrożeń, rozwiązań, które w ciągu tych 20 lat wypracowaliśmy. Część rozwiązań jest, które tu będziemy prezentować, naszymi autorskimi rozwiązaniami, część jest wypracowana z partnerami z kilku krajów europejskich.
To wdrożenie, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, to jest przede wszystkim nauka metodą eksperymentu w szkołach podstawowych oraz jeśli chodzi o szkoły zawodowe czy o szkoły średnie, to jest nauka w nowoczesnych laboratoriach w drodze do przemysłu 4.0, czyli próba zintegrowania edukacji zawodowej z oczekiwaniami rynku pracy. To jest kluczowe przedsięwzięcie, w którym od wielu lat bierzemy udział i rozwiązania w tym przedsięwzięciu chcieliśmy dzisiaj Państwu zaprezentować.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. O zabranie głosu proszę pana ministra.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Instytut Badawczo-Szkoleniowy w Olsztynie jest instytucją, która od 20 lat wspiera proces kształcenia, rozwoju pasji, umiejętności młodych ludzi we wszystkich, można powiedzieć, etapach kształcenia. Dla nas, jako dla Ministerstwa Edukacji i Nauki, rzeczą niezwykle ważną jest, aby młodych ludzi zachęcać do nauk ścisłych, do nauki umiejętności praktycznych i aby ta dobra tendencja, którą obserwujemy już od kilku lat, gdzie znacznie więcej młodych ludzi decyduje się na szkoły o charakterze techników, szkoły branżowe, szkoły zawodowe, aby ta tendencja się utrzymywała. Polska gospodarka dynamicznie się rozwija. Mówiąc wprost, potrzebne są fachowe ręce do pracy w tej gospodarce. Szkoły takie jak technika dają zawód, ale jednocześnie dają możliwość kontynuowania nauki na poziomie wyższym. I tego typu działania, jak działania Instytutu Badawczo-Naukowego, pozwalają te pasje już od najmłodszych lat rozwijać. Ja jestem na samym początku tej dzisiejszej przygody. Ten sprzęt, który nas tutaj otacza, jest dla mnie również bardzo ciekawy. Natomiast dopiero jak zakończymy dzisiejszą wizytę, panie dyrektorze, to będę w stanie wszelkie emocje z siebie wyrazić. Natomiast jestem naprawdę bardzo mile zaskoczony tym zaproszeniem i przyjechałem, mimo że to tak trudny czas w tej chwili dla nas związany z pandemią, z rosnącą liczbą zachorowań w ramach piątej fali. Szanowni Państwo, jeśli będą pytania, to jeszcze po wystąpieniu pana kuratora, którego w tej chwili, jeśli pan rzecznik pozwoli, już zaanonsuję, to bardzo chętnie odpowiem na państwa pytania. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Proszę bardzo, panie kuratorze.
Panie ministrze, szanowni państwo, jako stary nauczyciel powiem, że non scholae sed vitae discimus, nie dla szkoły, ale dla życia się uczymy. Stąd też w programach nauczania w szkolnictwie taką ważną rolę przywiązujemy zawsze do procesu przygotowania ucznia do wyboru zawodu, a także do wejścia w świat zarządzania i biznesu. Pewnie Państwo wiecie, ale już przypomnę, że orientacja zawodowa już istnieje na poziomie edukacji przedszkolnej. Potem jest orientacja zawodowa w klasach 1-6, by w końcu w szkołach podstawowych w 7 i 8 klasie było doradztwo zawodowe, które pomaga uczniowi podjąć decyzję ścieżki kształcenia. Tak jak pan minister zaznaczył, coraz częściej młodzi ludzie wybierają szkolnictwo techniczne. Jest to odpowiedź na potrzeby gospodarki, a w szczególności to ich decyzja, ich rodziców, całych rodzin, w której widzą sens edukacji w tym obszarze. Kolejną zmianą, która na naszych oczach się odbywa, odbyć się ma, są pewne zmiany w nauczaniu przedsiębiorczości na poziomie szkoły ponadpodstawowej. Przygotowujemy się do wdrożenia nowego przedmiotu biznes i zarządzanie. Ten przedmiot ma być tak naprawdę udoskonaloną wersją wcześniejszego przedmiotu, udoskonaloną o obecność biznesu i przedsiębiorców. Rozpoczęły się konsultacje po to, by od roku 23 ten nowy przedmiot był wprowadzony do szkół. Czym ma się różnić ten nowy przedmiot? Przede wszystkim ma podstawa programowa być ukształtowana przez biznes, w obecności biznesu, oczywiście z udziałem specjalistów od dydaktyki. Również i realizacja samego przedmiotu będzie oparta właśnie między innymi o takie miejsca, w którym my tutaj jesteśmy. Ponieważ gospodarka i młody człowiek potrzebują siebie nawzajem, te działania są działaniami stałymi, działaniami kompatybilnymi z tymi, które są już od lat realizowane w szkolnictwie. Dziękuję.